Nie wiem, czy chciałaś mi pomóc, po to tylko bym się nie poczuł sam. Wszystko zmieniłem na popiół. Co na to powie moja rodzina? Przy tobie wszystko było takie jasne. Spokojnie spałem i mało gadałem. Tylko ty byłaś jedyna na świecie, przy której niczego się kurwa nie bałem. A teraz mi powiedz, czy naprawdę sobie to wmawiam, czy tylko wmawiałem. Mam ochotę coś zapalić, mała, przy tobie tego nie brałem. Moje oczy ci zabija słaba, bo Paweł odjebał i Paweł jest hamem. Gadam na mieście na ciebie, aby każdy wiedział, że ja to zjebałem. Zawsze będę bronił imienia Hani, bo ona broniła mojego. Pokazaliśmy, co to znaczy sojusz. Nagrałem albumy i cieszę się z tego. Mam to na starość, a to co gadają to kurwa jest kłamstwem. Bałem się tego, jak twoja mama uśmiechała się, bo już nie byliśmy razem. Czaisz? Czekaj na mnie, znowu milion zmartwień bez ciebie, bez ciebie. Barier nie mamy znowu, barier nie kochasz jeszcze bardziej. I chuj. Czekaj na mnie, znowu milion zmartwień bez ciebie, bez ciebie. Barier nie mamy znowu, barier nie kochasz jeszcze bardziej. I chuj.